Tworzyłem ten kanał z myślą o opowiadaniu swoich historii, żebyście mogli się nauczyć na moich błędach. Tak samo moje błędy przestawić sobie do swojego życia i móc się nauczyć na naszych błędach w takim momencie. Ale dzisiaj chciałbym opowiedzieć historię o tym, jak poznałem moją dziewczynę, którą jestem już ponad rok i mimo że wydaje się to krótko, to znamy się na wylot i dosłownie wszystko robimy razem. Spędzamy praktycznie dwadzieścia cztery na siedem razem, mimo tego, że nie mieszkamy wspólnie, to cały czas albo ja siedzę u niej, albo ona u mnie i najczęściej ja u niej. I chciałbym wam opowiedzieć o tej historii. Po prostu mam taką chęć, a to jest mój kanał, więc mogę. Więc jeżeli szukasz tutaj czysto typowo, żeby się czegoś nauczyć, to możesz to obejrzeć i wyciągnąć wnioski jakby z tego, jak stworzyłem zdrowy związek, ale tutaj będzie czysto moja historia, więc jeżeli to Cię nie interesuje w żadnym stopniu, możesz wyjść i obejrzeć sobie inne filmy, ewentualnie przyjść na następny. Więc tak, wszystko się zaczęło od tego, że ja pracowałem w McDonaldzie. I cały czas tam pracuję, po prostu zmniejszyłem sobie etat i rzadziej tam pracuję, ale nadal pracuję. I w tym McDonaldzie często się zdarza, że jakieś dziewczyny do mnie zagadują. No często się zdarza, po prostu ja mam taki styl bycia, że te dziewczyny najczęściej zagadują po to, żeby jakiś kontakt dostać, czy coś w tym stylu. W życiu, tak patrząc na to, że pracuję tam mniej więcej dwa lata, to nie wiem, z dwudziestu do dwudziestu pięciu dziewczyn pytało mnie po prostu o kontakt. Najczęściej po prostu odmawiałem albo podawałem Instagrama i nic z tego nie wychodziło, bo ja też nie szukałem dziewczyny na siłę. Jakby byłem po toksycznym związku, stwierdziłem, że trochę trzeba po prostu odpocząć od tego i po prostu nie szukałem nikogo na siłę, starałem się rozwijać samego siebie. I podjechała pewna osoba. Okazało się, że to był brat od mojej dziewczyny, tak jakby aktualna moja dziewczyna była w McDonaldzie i tam była sytuacja taka, że po prostu jej słomki chyba nie dałem do zamówienia czy coś takiego i przyszła po słomkę i się zapytała o, o to, czy jej ją podam. I podałem tą słomkę i ja w ogóle o tej sytuacji nie pamiętałem. Dużo takich sytuacji po prostu jest, jakoś się na to nie patrzy, nie skupia się na takich rzeczach. Ja się w ogóle nie skupiam na ludziach. I się okazało, że ta dziewczyna po prostu, ja jej wpadłem w oko i jej się spodobałem. I ona o tym powiedziała swojemu bratu i ten brat, jak podjechał na McDrive'a, ja mu wydawałem zamówienie, zapytał, czy podam jakby jego siostrze po prostu Facebooka. Więc ja byłem taki sceptycznie nastawiony, no jakby, jakby chciała, to by sama podeszła, ale w sumie jakby, no ja nie mam nic do stracenia, czysto. Więc podał mi telefon, ja, mu powie-, ja, ja tam podczas tego, jak mu podawałem, jakby tylko wydawałem mu zamówienie, dosłownie nie odezwałem się, podałem tylko, odłożyłem mu telefon. Nawet, nawet nie powiedziałem nic w stosunku do tego, miałem wywalone i wróciłem do domu i na wieczór dostałem po prostu wiadomość od aktualnej dziewczyny i sobie tam chwilę popisaliśmy. I popisaliśmy na tyle chwilę, że chyba o osiemnastej do mnie napisała, o drugiej w nocy, kiedy już trochę popisaliśmy, napisałem do niej, na następny dzień była szkoła, trzeba to pamiętać, czy chce się po prostu spotkać. Jest druga w nocy, a ona miałaby się spotkać z nieznajomym. I ona napisała po prostu, a co mi szkodzi. Więc przyjechałem. <laughs> Przyjechałem do niej mniej więcej dziesięć kilometrów, bo mniej więcej tyle mieszkamy od siebie, czyli tam dziesięć dwanaście kilometrów pojechałem i ja w tamtym momencie jeszcze miałem na tyle ciężko w życiu, Że bardzo często spałem w samochodzie ze względu na to, że łączyłem trzy pracy i nie byłem w stanie nawet dojeżdżać do domu, bo z jednej pracy wracałem do drugiej, z drugiej do trzeciej i w sumie tyle. Miałem tak, że dwadzieścia cztery godziny pracowałem, osiem godzin snu w domu i dwadzieścia cztery godziny pracy. I tak miałem przez y, następne dwa miesiące i to było w tym cyklu akurat, więc spotkaliśmy się i pojechaliśmy nad jezioro. I coś tam sobie pogadaliśmy w samochodzie. Naprawdę atmosfera była miła. I powiedziałem, ty, no po co mamy siedzieć z przodu, jak ja mam rozłożony bagażnik, jakby złożone siedzenia, mam materac położony, tylko że on był tak jakby schowany, żeby no też, no głupio by to wyglądało. Ja mówię, możemy się po prostu w bagażniku położyć, jesteśmy nad jeziorem, otworzy się bagażnik ten, położymy się tam, sobie pogadamy. I on tak od razu uśmiechnęła się, jasne, spoko. Ogólnie ja się czułem wtedy jak z osobą, którą znam już kilka lat. Gadaliśmy sobie o wszystkim, nie było żadnego tematu tabu, nie było problemu o nic, po prostu sobie rozmawialiśmy. Rozłożyłem ten materac w tym bagażniku, otworzyłem go, położyliśmy się. Ja też tam miałem taki śpiwór, taki wojskowy, bo to był materac ogólnie wojskowy, taki do, do namiotów. I położyliśmy się wspólnie i tak stwierdziliśmy, może sobie coś obejrzymy. Po prostu. Wzięliśmy sobie telefon, położyłem na... <laughs> bo ja miałem w ogóle przygotowane jakby to łóżko do spania i do... miałem uchwyt na telefon, żeby sobie go dać na, przy ścianie. Oj, mam tu pilot gdzieś do tej lampki. I położyłem ten telefon tak jakby na tym uchwycie przy ścianie i sobie oglądaliśmy jakiś tam film. Nie pamiętam dosłownie jaki. I mimo tego, że to był pierwszy dzień, po prostu się zbliżyliśmy do siebie, jakby leżeliśmy sobie obok siebie, oglądaliśmy i było wszystko jakby spokojnie, nic nie było, po prostu sobie leżeliśmy, oglądaliśmy film i ona w końcu mi powiedziała, ty, bo ja muszę do szkoły za pół godziny pójść, bo była już siódma. Spędziliśmy tyle czasu po prostu w tym samochodzie, siedząc, rozmawiając, oglądając film. Odwiozłem ją do domu i pojechałem do domu spać. Przespałem się, wstaję po południu i ona mi napisała, że nie poszła do szkoły, widzimy się o osiemnastej i w sumie nie obchodzi jej moja opinia. Więc zobaczyliśmy się o osiemnastej, u mnie już w domu, położyliśmy się, oglądaliśmy sobie film, rozmawialiśmy dalej cały czas i naprawdę widać było, że między nami się po prostu klei i że dobrze się między nami po prostu rozmawia. Więc do dwudziestej czwartej w sumie siedzieliśmy, może do pierwszej, coś takiego. I chciałem ją odwieźć do domu, ale na sam koniec, czysto w domu już sobie buziaka daliśmy na pożegnanie. Mimo tego, że jeszcze ją odwoziłem, ale no takiego buziaka na wyjście. I w sumie to w jeden dzień stworzyłem naprawdę zdrowy związek, który aktualnie jest do teraz. Praktycznie mieszkamy wspólnie, bo można powiedzieć, że widzimy się dwa cztery na siedem. Nieważne czy u niej, czy u mnie, jest to bez różnicy. I aktualnie zważamy tylko na siebie, bo praktycznie tylko siebie mamy w życiu. Wiadomo, że są tam jacyś znajomi, ale w dziewięćdziesięciu procentach spędzamy czas ze sobą. Jestem blisko z jej rodziną, ona jest blisko z moją rodziną, więc tak naprawdę no, nie wiem, co tutaj mogłoby wyjść nie tak, bo ani tematy się nam nie kończą, ani nie mamy jakichś kłótni. Praktycznie Nie pokłóciliśmy się ani razu w związku, ale ja po prostu mam taki charakter, że ja się nie kłócę z ludźmi. Ja zawsze to rozwiązuję i to też jest kwestia tego, że ona się mocno przystosowała do mnie, więc jak ja mam charakter taki, że się nigdy nie kłócę, wolę rozmawiać i wolę się komunikować, to ona też to przejęła i ona jest taką małą wersją mnie aktualnie. I też przez to, że po prostu rodziny nam się polubiły, znaczy, że jej rodzina polubiła mnie i moja rodzina polubiła ją, jesteśmy w stanie spędzać naprawdę dużo czasu ze sobą i naprawdę to jest fajne, że nawet jak jestem u niej, to nie muszę spędzać czasu typowo z nią, tylko mogę na przykład z jej tatą, mogę z jej mamą i to jest mocno przyjemne i to strasznie dużo daje w związku i daje taką pewność po prostu, takie jak macie związek i jesteście blisko, to to, że jej rodzina staje się dla ciebie trochę rodziną, po prostu was jeszcze mocniej przytwierdza do siebie. No i tak to wyglądało w sumie, to jest cały początek e, tego związku. No i później naprawdę dużo się wydarzyło ogólnie w ten pierwszy dzień, to już stwierdziłem, że ona jest moja, ja jestem jej i na to wyszło. No i tak zostało do tego czasu, więc no, więc taki luźniejszy odcinek, poopowiadałem trochę o sobie i na tej zasadzie możecie sobie wysunąć jakieś wnioski. Nie musicie, bo to był luźny odcinek. Jak chcecie posłuchać, to, to posłuchaliście. E, ogólnie te filmy moje są fajne, takie do tła mi się wydaje, żeby po prostu sobie coś puścić w tle, jak sobie gadam. No i tyle. Ja czytam wszystkie komentarze, czytam wszystkie wiadomości na I G. Dzięki, że jesteście ze mną. Naprawdę dziękuję za cały rozwój, który się pojawia na tym kanale, bo, bo to jest niesamowite, że, że jesteśmy w stanie kręcić takie wyświetlenia po prostu dwa tygodnie od rozpoczęcia kanału. I cieszy mnie to, że wrzucam codziennie ten film i widzę jakiekolwiek po prostu kroczki do przodu, czyli to, co powiedziałem w poprzednim filmie, że jeżeli widzę kroki do przodu i ani nie stoję w miejscu, ani się nie cofam, to będę szedł dalej. To powoli widzę, że nie jest to zwykłe chodzenie, tylko jest to lekki truchcik już w tym momencie. Dziękuję wam wszystkim i pozdrawiam cię, Kopios Games, bo komentujesz od samego początku wszystkie filmy i trzymajcie się, pa.